Witajcie, kochani. Przyjechałem z moim magnesem, z tym potworem. Tym razem na magnetyczce. Jeszcze raz sprawdzić ten mostek, co byłem ostatnio. Jest dzisiaj ze mną mój syn. Będzie łowił moim starym magnesem. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Że ja wchodzę do wody, bo mam wodery. On będzie rzucał z brzegu. Zobaczymy. No to, kochani, pierwsze coś jest. Trzeba to obstukać, bo są i kamienie. Będziemy widzieć. A na brzeg. Szukamy dalej. A i proszę. Jest kolejny złom. Kolejny kawałek blaszki. No i, kochani, jest kolejna sprężynowa podkładka, jakiś kawałek blaszki. Szukamy dalej. No i, kochani, zobacz. Gdzie to jest? Zobaczcie. Na pewno jest tu śruba. I trochę więcej innego złomu.
No, kochani, syn wyłowił swoją pierwszą w życiu śrubę. Już idę do niego. Patrzcie, w jakim stanie. Super. Gratulacje.
Dzięki.
I kolejny. Zobaczcie. Uciekł. Zwiadowca historii. Magnes robi robotę. Zapraszam do niego na kanał i do sklepu. Syn tam w szuwary się już zapuścił. A ja tu mam kolejną nakrętkę. Syn właśnie znalazł taki kawałek pręcika, a ja tą śrubę zaczyna się zbierać. I zobaczcie, kochani, kolejna śruba. Czyli to, co my, magnesiarze, lubimy najbardziej. Kolejna śruba od syna. Zbiera się ten złomik, zbiera. Podszedłem do syna, bo mu kamienie blokowały. No i patrzcie. Kolejna śruba. Syn jak na pierwszy raz to wyciąga więcej jak ja na pierwszym razie. Poszedłem odnieść śrubę i magnes mi o coś zahaczył. No to patrzcie, kochani, no to jest masakra. Patrzcie, jaka kotwa. To jest wypad. Naprawdę, zwiadowca historii, ten twój magnes to jest masakra, nie? Dzięki jeszcze raz wielkie. Kolejny znalezisko od syna, śruba i tu taki jakiś odlew żeliwny. Kolejny kawałek pręta od syna. A ja tu mam takie coś ciężkie jak cholera. Gruby kawał złomu. Syn teraz trafił dwa w jednym. Ten to ma szczęście. No i kolejna śruba od syna. <clears throat> Takiego połowu, sorry, jeszcze nie miałem. Poszedłem odnieść śrubę do bazy od syna, bo syn nie ma woderów. Przychodzę z powrotem po magnes. Wyciągam go z wody i śruba. Tutaj mam takie stanowisko do obstukiwania. Przed chwilą syn miał śrubę.
A ja mam swoją pierwszą podkładkę kolejową. Kochani, będę już powoli kończył wypad. Patrzcie, co na sam koniec wytargałem. Taki kawał blachy. Przy okazji serdecznie pozdrawiam Flaming Recycling i Artur Koniewa. Dziękuję za wskazówki. Telefonicznie wam mogę jeszcze co nieco powiedzieć, co tu jest grane. Także do następnego, kochani.